No i właśnie chyba to się stało. Zawsze chciałem go mieć. Nie wiem dlaczego zupełnie, bo jest to samochód kompletnie nie mojego segmentu. Nie wyścigowy, nie szybki, nie nisko osadzony, ale totalnie dziwny, skrajnie dziwny, a ja takie samochody po prostu uwielbiam. Kiedyś pomyślałem sobie, że jak będę miał już swoje lata, to sobie kupię Hummera H jeden. No a że jestem człowiekiem takim, który jak sobie coś postanowi, to stara się to wszystko realizować, to wybrałem się dzisiaj wraz z kilkorgiem członków mojej rodziny na wycieczkę do Lublina. Co się dzieje w Lublinie? W Lublinie znalazłem, a właściwie pod Lublinem, taki samochód, o którym nawet nie śmiałem marzyć. Zobaczcie, on stoi za mną. Ja jestem w trakcie podejmowania decyzji. Właściwie nie, dobra, decyzję już podjąłem, ale sytuacja jest nad wyraz trudna i dynamiczna, bo ten samochód nie jest mi do niczego potrzebny. To jest takie auto, y, którego nikt dzisiaj z nas, jeżeli nie jest się, nie wiem, właśnie wojskowym, mieć nie musi. Auto totalnie irracjonalne, ogromne ilości palące, drogie, niepraktyczne, nie mieszczące się na pasie ruchu. Dlaczego jest tak dziwne? Bo jest pojazdem wojskowym, który został zaadaptowany na pojazd seryjny. I teraz słuchajcie, będę wam opowiadał o historii tego egzemplarza, bo ta historia po prostu mnie urzekła i stwierdziłem, że jeżeli mam kupić sobie Hummera H jeden, było to mniej więcej miesiąc temu, to to będzie właśnie ten egzemplarz. Po pierwsze, kolorystyka. Ciemna zieleń butelka połączona z kremowym wnętrzem. Znacie takie coś? Musicie znać takie coś. To jest najpiękniejsze zestawienie kolorystyczne w normalnych samochodach, jakie się zdarza. Druga rzecz. Auto jest w stanie jeden do jednego oryginalnym. Nie ma LEDów, nie ma upstrzeń, nie ma zwiększonych kół. Ma seryjne opony z dziewięćdziesiątego szóstego roku, bo z tego roku pochodzi. Ma seryjne wnętrze, ma seryjny silnik i ma niczym nieskalane, oryginalne nadwozie. To nadwozie kryje w sobie mnóstwo arcyciekawych zakamarków i konstrukcji, bo ten samochód troszkę jak Land Rover Defender wygląda na taki toporny, ponitowany, ale to ponitowanie ma swoje uzasadnienie. To jest wszystko, tu jest stal, bo tu zaczyna rdzewieć, to jest stal. A to już poszycie to jest albo włókno, albo aluminium. Ultra lekkie drzwi do tego samochodu. Te drzwi potrafią kosztować nawet trzy tysiące dolarów, dlatego że są w tym przypadku aluminiowe, ale można kupić też karbonowe albo kewlarowe. Wojskowe wersje mają potężne, grube szyby. Wersja cywilna została nieco przerobiona, żeby zejść z masy, ale ta masa to jest i tak trzy tysiące dwieście kilogramów wyjściowo, a jeszcze jest możliwa ponad tona załadunku. Nie wiem w ogóle, od czego tutaj zacząć. No sylwetka tego samochodu, zobaczcie zresztą, odsuń, odsuńta się, odsuńta się. Zobaczcie na sylwetkę tego samochodu. To się nie zdarza, naprawdę, w motoryzacji to się nie zdarza. To jest auto rozpoznawalne na pierwszy rzut oka na całym świecie. A jeszcze, żeby było ciekawiej, mm, niby powinienem się zainteresować tą wersją wojskową, czyli Humvee, czyli pierwowzorem tego samochodu. Pamiętacie, że dopiero na początku lat dziewięćdziesiątych Arnold Schwarzenegger, ówczesny gubernator stanu Kalifornia, dlaczego ja się patrzę na mikrofon, a nie na obiektyw? Tu się powinienem patrzeć. Arnold Schwarzenegger jako pierwszy otrzymał wersję cywilną Hummera H jeden.
Fabryka Hummerów, która produkowała głównie pojazdy wojskowe, zrobiła akcję i zebrała zamówienia na y, niezwykle wyselekcjonowaną wersję tego samochodu. Dlaczego wyselekcjonowaną? Bo wszystkie wojskowe są pędzone silnikami diesla. Tam jest V osiem wysokoprężne. A oni powiedzieli, my dla lu-, ludzi zrobimy wersję, i tu się zbliżam już do pokrywy, ona się dosyć długo będzie otwierać, więc przy, przez ten czas będę wam o tym opowiadał. Zrobiono wersję benzynową. I teraz uwaga! Najpierw zebrano na nią zamówienia. Tych zamówień spłynęło pięćset trzydzieści jeden. Z dokładnością. A, z kulkowym zawiasem. Uwielbiam kulkowe zawiasy, jak pan Piotr w mocowaniu do GoPro. O, to trzeba wyjąć, to trzeba odłożyć. Tylko pięćset trzydzieści jeden sztuk takiego samochodu w wersji benzynowej podróżowało i podróżuje po świecie. Nie wiem, ile zostało, ale jest to samochód niezwykle wyselekcjonowany. Jeden z pięciuset trzydziestu jeden. No jak nie brać? Trzeba brać, nie? Też tak myślę. Właśnie. Patrzę, z drugiej strony kompletnie do niczego nikomu niepotrzebny. Tu będę podważał teraz. O, tak. Uj. No dobrze. Zobaczcie, bo tu trzeba mieć krzepy. No, otwierało się przed chwilą. Pomóż to tam z drugiej strony. Wszystko jest odblokowane? A, nie otworzyłem tego. Piąty punkt mocowania. Mistrz. O, teraz łatwiej! Hurra! O, jak to poprzedni właściciel zobaczy, to się załamie, że można być tak, e, dziwnym. Co tutaj drzemie? Ja bym się tu wspiął, może to wam pokażę. O, bo do Hummera podchodzi się w ten sposób, że można po nim po prostu chodzić. Ach, tu jest napisane no step, tylko żeby na układ dolotowy powietrza nie wchodzić. Co tutaj drzemie pod maską? Ośmiocylindrówka, wolno ssąca, prosta amerykańska, benzynowa, to jest silnik pięć siedem, General Motors motor, bardzo popularny, dosyć tanie części, można powiedzieć dosyć tani w utrzymaniu. Objuczony oczywiście odpowiednim osprzętem, bo są zupełnie inne układy dolotowe powietrza. Są dwa tutaj takie te ssaki, dwa wielkie filtry, troszkę inny osprzęt silnika. Jedyna rzecz, która była wymieniana, jak auto przyjechało do Polski, to alternator, bo szlag go trafił. Ogólnie auto ma przejechane sto czterdzieści jeden tysięcy mil, co jest przebiegiem bardzo skromnym jak na ten samochód. Sprowadził go do Polski jeden właściciel, sprzedał go swojemu znajomemu i właściwie w Polsce ten samochód praktycznie od dwa tysiące jedenastego roku nie jeździł. Jeździł wtedy, kiedy był w Stanach Zjednoczonych, on był rejestrowany, bo mam całą historię jego, na wschodnim wybrzeżu, okolice Filadelfii, stan Maryland. Tam spędził swoje amerykańskie życie. On nosi oczywiście, zobaczcie tutaj, nosi znamiona użytkowania, tylko co, co jest blaszane, to jest tam lekko zaśniedziałe, lekko skorodowane. Ja myślę, że jeżeli rzeczywiście ten samochód trafi do mojej stajni, a już jest bardzo blisko, yy, to tym wszystkim się zajmiemy. To wszystko będziemy robić, to wszystko będziemy strugać, to wszystko będziemy odradzać, ale z drugiej strony niczego w tym samochodzie, obiecuję wam, nie będę przerabiał, nie będę modyfikował, nie będę tuningował. Pionowa kompletnie przednia szyba, to jest też znak rozpoznawczy Hummera. No auto naprawdę pff, dla chyba jakichś, nie wiem, umysłowo pognębionych, tak jak ja. Dobra, niech to zostanie otwarte. Bagażnik teraz. Bagażnik to jest tak naprawdę dostęp do całego wnętrza tego samochodu. Też bardzo lekkie drzwi, skręcane na śruby, nitowane i to też nie jest blacha. Zobaczcie, to jest wszystko, tu akurat tworzywo, to już nie jest aluminium, sądzę po pukaniu, tylko jest to najprawdopodobniej karbon. Sam zawias składa się z dziesiątek segmentów, żeby nic nie zawiodło, żeby to wszystko było solidne, żeby to było twarde i żeby to jednocześnie stanowiło element konstrukcji, sztywności nadwozia tego samochodu. Auto oczywiście ma swoje pochodzenie militarne, więc te wszystkie haki, te wszystkie uchwyty, nawet do przewożenia go śmigłowcem tam z przodu występują, że można go podczepić i go śmigłowcem wywieźć and zrzucić. W bagażniku można się położyć zupełnie spokojnie. Tam jest ponad dwa metry i to jeszcze z podgłówkiem. Oh. Oh. I tak można leżeć. W dwie osoby można się tutaj kimnąć bez najmniejszego problemu, aczkolwiek muszę wam od razu śmiało powiedzieć, że przy gabarytach zewnętrznych tego samochodu wnętrze jest koszmarnie małe, ciasne, mizerne. Wszędzie pod spodem idzie układ przeniesienia napędu. Tutaj do środka wchodzi silnik, układ napędowy. Jak się ktoś chce dostać do czujników na przykład, to musi rozebrać konsolę centralną, bo stąd wykonuje się obsługę serwisową tego samochodu. No i cztery miejsca, maleńkie foteliki rozmieszczone po dwóch stronach. Tak było w wersji wojskowej, tak jest w wersji cywilnej i tego się trzymajmy. To mi się w tym samochodzie chyba tak strasznie podoba. O! No jedna z najdziwniejszych konstrukcji, z jaką się w ogóle kiedykolwiek w motoryzacji spotkałem, ale zobaczcie, jak to wszystko działa. Pamiętacie dźwięk właśnie zamykanych drzwi w dużym Fiacie? To jest to. To nie jest tektura, to nie jest współczesna motoryzacja okraszona dziwnymi, lekkimi materiałami, które nie są trwałe. O, tu wszystko jest trwałe. Yy, wnętrze od strony kierowcy jest też fascynujące, bo cały czas porównuję ten samochód do, do wersji militarnej, do Humvee, którym miałem przyjemność jeździć całkiem niedawno w Prudniku. No to tutaj zostało wszystko odmienione. Dalej jest bardzo mała kierownica, ale tam jest żelazna, a tu jest obszyta skórą, słuchajcie. Wszystko jest powkręcane na przeklasyczne śruby typu krzyżak. Całe wnętrze, wszystkie plastiki są w ten sposób, nawet tu na środku sufitu, bez złudzeń, bez jakiegoś czarowania się, my, my zrobimy z tego limuzynę. Nie, tym dalej jedzie się tak jak pojazdem ultraterenowym, pojazdem na maksa wojskowym.
Ale o ile w wojskowym Hummerze jeden jest taki tutaj mały panel, w którym się przełącza światła i mamy funkcję akceptuj, funkcję akceptuj, to tu nam sypnięto przyciskami niczym e, właśnie ze starego Wartburga po całej desce rozdzielczej. Oświetlenie wnętrza, oświetlenie deski rozdzielczej, światła e, zewnętrzne, wycieraczki suwane takim potencjometrem, płynna regulacja prędkości piór wycieraczek po szybach, elektrycznie sterowane lusterka, tada, no nie mam pytań. I zegary, które są małe, które są mizerne, które są słabo podświetlone, które są prawie, prawie nieczytelne, maleńki prędkościomierz, ładowanie akumulatora, ciśnienie oleju, temperatura płynu chłodniczego, stan paliwa, obrotomierz i zegarek. Tyle tutaj mamy. Jeżeli chodzi o kwestie terenowe, tutaj jeszcze proszę bardzo zbliżyć, to będzie jedna z ostatnich rzeczy, którą pokażemy. Jest system pompowania oraz spuszczania ciśnienia z opon podczas jazdy. To jest coś niesamowitego. Na razie to nie działa. Będę musiał to zrobić, będę musiał to uruchomić, ale cały osprzęt do tego jest. Także mam wskaźnik, wjeżdżam na piach, pss, upuszczam ciśnienie w kołach. I jeszcze jedna ciekawostka, bo zobaczcie, taniość widać w radiu tutaj w tym samochodzie, ale jest to zastępstwo, gdyż ponieważ yy, to też wzbudziło takie moje zaufanie. Tutaj było radio Beckera, bardzo dobre niemieckie radio, a drzwi się tylko otwierają stąd, gdyż też jest coś zepsute. Na pewne ustępstwa trzeba iść w takim samochodzie. Zobaczcie. Radio Beckera zastrajkowało, powiedział, że nie będzie grać u pana Adama, więc włożono na chwilę tamte, ale postaram się to naprawić, bo jest takie purystyczne, minimalistyczne i kojarzy mi się z topowym audiofilskim sprzętem lat dziewięćdziesiątych. Ogromna średnica koła, maleńkie nadwozie, to jest Hummer H jeden. I teraz ja się was chciałem zapytać, co wy w ogóle o tym sądzicie? Warto, nie warto zawracać sobie głowy, mnóstwo pracy czeka człowieka przy takim samochodzie. Może zrobić z tego internetowy projekt, może coś powalczyć z różnymi zakładami detailingowymi, od zabezpieczeń antykorozyjnych, może zrobić na ten temat jakiś cykl fajnych programów. Co wy na to? Piszcie, komentujcie, a ja będę odpowiadał. Jestem mocno podekscytowany.